Spokojny zachód słońca na Cyprze. A już jutro Włochy. See ya. Słuchajcie, jeszcze mały lifehack wam sprzedam przed wylotem. Mianowicie patrzcie, taka oto walizeczka 40 na 30 na 20. Ona jest uważana cały czas za bagaż podręczny, jest mega pojemna, później wam pokażę. Co najważniejsze, tymi kółeczkami się nie przejmujemy. Tu za chwilę dorzucę prosto z aplikacji fragment, natomiast Wizz Air ma zasady, że te kółeczka mogą być 5 cm większe niż wymagane normy. Czyli de facto, jeżeli nawet wam się nie mieści walizka do tego stelaża, nazwijmy to, przy odlocie, to i tak jest to akceptowane. Także super lifehack. Jak widać, idealnie się mieści.
Jest niesamowite.
Positive, perciò ho lasciato quelle che ti davano un pochettino di più. Però attenzione, anche dei parenti che magari non molto.
Dobra, dziewczyny na gorąco, jak wrażenia?
Ja po prostu, przeszły mnie ciarki.
Ja też miałam ciarki.
Pani, nie wiem skąd, ale mam wrażenie, że naprawdę coś było w tym, bo powiedziała, że któraś z nas, tak, będzie musiał w przyszłości podjąć decyzję, gdzie się przeprowadzić. Albo on do mnie, albo ja do niego, więc no, mam ciarki do tej pory. Jestem
A ty?
No ja też mam ciarki.
pod ogromnym wrażeniem.
Pani mi powiedziała o czymś, o czym ja tylko wiedziałam w przeszłości. Powiedziała mi, że będę miała bliźniaki w ogóle i że na starość się wyprowadzę na wieś. Wszystko przede mną.
Fajna perspektywa. No, także tak wygląda zwiedzanie z dziewczynami. <laughs> Pierwszy dzień w Rzymie za nami. Natomiast nie oszukujmy się, to na co trzeba się przygotować, to przede wszystkim kolejki. I zwróćcie uwagę, tutaj za mną rozpościera się kolejka. Oczywiście ja idę na sam koniec, dziewczyny już tam miejsce zajmują, są gdzieś tam daleko. Oczywiście na sam koniec kolejki idzie się trochę szybciej niż dochodzi do miejsca docelowego, wiadomo. Także zanim gdziekolwiek wejdziecie, doliczajcie sobie lekką ręką godzinkę. I jesteśmy. Co?
A tutaj nasz Włoch.
No. Jedną z fajnych rzeczy w Rzymie jest przede wszystkim to, że zawsze możemy znaleźć takie studzienki z wodą. A nawet jeżeli nie mamy butelki, to zawsze możemy się poratować paluszkiem. Jak widać, działa.
Jesteśmy w Koloseum.
<laughs> Czyli tu, gdzie walczył Bruce Lee i Chuck Norris. Ha! Swoją drogą to właśnie Droga Smoka w reżyserii Bruce'a Lee jest ostatnim z filmów, jakie były kręcone w rzymskim Koloseum. I choć reżyser Ridley Scott przeszedł przez całą biurokrację wymaganą do nakręcenia filmu Gladiator w Koloseum, zdecydował, że ograniczeń jest zbyt wiele i że Koloseum nie jest wystarczająco duże. Zamiast tego zbudował replikę na Malcie, której koszt szacowany jest na 1 milion dolarów. Wbrew obiegowym opiniom, Sienkiewicz nie umiejscawia ani jednego epizodu Quo Vadis w Koloseum, jedynie dwukrotnie wspomina w swej powieści o tym zabytku, odnosząc się do wydarzeń przyszłych. Pierwotna nazwa Koloseum brzmiała Amfiteatr Flawiusza po dynastii cesarzy Flawiuszy. Budowa Koloseum zajęła tylko 10 lat, poczynając od 72 roku naszej ery i została ukończona za pomocą ponad 60 tysięcy żydowskich niewolników. Wiele klęsk żywiołowych zniszczyło strukturę Koloseum, ale to trzęsienia ziemi w 847 roku i w 1231 spowodowały większość szkód, które dzisiaj widzimy. Festiwale, jak również gry, mogły trwać do 100 dni w Koloseum. Ostatnie walki gladiatorów miały miejsce w 435 roku naszej ery, a ostatnie polowania na zwierzęta miały miejsce w 523 roku. Do dzisiaj nie wiadomo, czy kciuk w dół Cezara oznacza śmierć, czy ocalenie dla gladiatora. Uważa się, że ponad 500 tysięcy osób straciło życie, a ponad milion dzikich zwierząt zostało zabitych na arenie Koloseum. Wszyscy starożytni Rzymianie mieli wstęp wolny do Koloseum na wydarzenia, a także mieli zapewnione jedzenie podczas walk. Chleba i igrzysk, hasło rzymskiego pospólstwa domagającego się rozrywek i zaspokojenia potrzeb materialnych. Jego uznane autorstwo należy do Juvenalisa, który zawarł je w swych satyrach. A dziś? Czy obecna rozrywka pokroju Fame MMA bądź innych organizacji nie jest dokładnie tym samym, tylko w obecnych czasach? Nie nam oceniać, natomiast warto się nad tym głęboko zastanowić. Także dotarliśmy wreszcie do Neapolu. Niestety nie bez przygód, ponieważ nasz pociąg stał 2 godziny, ponieważ był gdzieś pożar. Natomiast muszę przyznać, że Trenitalia zachowała się bardzo ciekawie. Zobaczcie, na wyjściu z pociągu dali nam takie pudełeczko w ramach przeprosin za to, że czekaliśmy. W tym pudełeczku woda, żeby się nie odwodnić.
Jakieś ciacho. Kuowe di... Lepiej nie zaczynajmy tego czytać. Aha. Tego też nie będziemy czytać. I batonik. Także w szczególności przypominając sobie naszą trasę do Zakopanego, warto, żeby polska kolej brała przykład. Śmieciowy problem w całej prowincji Neapolu nie jest zjawiskiem nowym. Wszystko zaczęło się jeszcze w latach 80. ubiegłego stulecia. Śmieciowy problem rozpoczął się bezpośrednio w chwili przepełnienia regionalnego składowiska odpadów na zachód od Neapolu. W 1994 roku z powodu śmieci ogłoszono stan wyjątkowy trwający do 2008 roku. To, że odwołano go ponad 14 lat temu, nie znaczy, że problem zniknął. Śmieci piętrzące się na ulicach ostatecznie wpłynęły nawet na bezpieczeństwo i zdrowie mieszkańców do tego stopnia, że u osób zamieszkujących bardziej zanieczyszczone tereny zwiększyła się zapadalność na raka oraz zwiększył odsetek dzieci urodzonych z defektami. W 1996 roku podjęto pierwsze próby poradzenia sobie z problemem, niezbyt udane. W 2002 roku Neapol i okolice dostały kolejny cios. Z powodu zanieczyszczeń wód gruntowych zamknięto wysypisko w Tufino. Z problemem braku wysypisk postanowiono poradzić sobie w niezbyt legalny sposób. Około 25 km na północny zachód od Neapolu powstało największe nielegalne wysypisko śmieci we Włoszech, a może nawet i w całej Europie. Plotki głoszą, że nad wyrzucaniem śmieci w tym miejscu łapę trzymała Camorra, która obrót śmieciami w regionie zamieniła w żyłę złota. To muszą być tylko jednak plotki, bo przecież nie ma żadnej mafii.
Masio Angiono, pochodzące z czasów średniowiecza z charakterystycznymi pięcioma wieżami oraz renesansowym łukiem triumfalnym. Jej budowa rozpoczęła się w 1279 roku, a ostatnia przebudowa połączona z renowacją miała miejsce w 1823. Aktualnie Castel Nuovo jest miejscem wydarzeń kulturalnych oraz jest siedzibą Muzeum Miejskiego.
W 2014 roku szacowano, że na nielegalnych składowiskach w rejonie znalazło się ponad 11 milionów ton odpadów. W tym samym roku wprowadzono zakaz sprzedaży oliwy, sera mozzarella oraz wina produkowanego w okolicach Neapolu. Być może ten obszar nigdy nie będzie do końca czysty. Ale Neapol to też piękne, urokliwe uliczki i niesamowite widoki. Zresztą zobaczcie sami.
Nadziany, nadziewany.
Mamma Mia. No to jest tradycyjna napoletańska pizza.
A voi, buon appetito.
Smażona.
Fino a dove?
Fino al porto.
Castelnuovo, Castelnuovo.
Castelnuovo, lì.
Madonna.
No, dico la verità, non è sporco, molto sporco.
Sì.
Però la Napoli è bellissima, il centro
Sì, purtroppo quello non è fa parte.
Quartieri spagnoli.
Ah beh, sì, tutta la zona.
Tanto, guarda, sì.
Il fatto della manutenzione purtroppo ci
Och, Capri. Co prawda nie jest to wyspa pochodzenia wulkanicznego. Odłączyła się ona od półwyspu Sorrento. Jej powierzchnia to zaledwie 10 km² i znajdują się na niej dwie miejscowości, Capri i Anacapri. W VII wieku przed naszą erą wyspa skolonizowana została przez Greków, a od 29 roku przed naszą erą znalazła się w granicach Cesarstwa Rzymskiego. Natomiast <laughs> chyba trochę za dużo gadam, więc pozwólcie, że zabierzemy Was w podróż za pomocą muzyki i filmu.
Paulinka? Chcesz nam powiedzieć, co właśnie zamówiłaś sobie?
Zamówiłam lody w bułce. <laughs> Chyba nigdzie więcej tego nie uda mi się, takiego czegoś nie uda mi się zjeść, więc będę to jeść.
Wow!
To jest taki hamburger na Capri.
<laughs> Dokładnie.
Najbardziej popularna perfumeria, gdzie wszystko jest wykonywane ręcznie. Po włosku to jest artigianale. I oto są urządzenia, gdzie po naciśnięciu możemy sobie powąchać. No, zapachy są niesamowite, naprawdę. Nie wierzę, że wszystko jest wykonywane ręcznie. Nie wiem, który najbardziej mi się podoba, szczerze powiedziawszy.
Tutaj jakbyśmy z pieskiem się wybrali, jest bar dla psów. Świetna sprawa.
Certosa di San Giacomo, colto alla sprovvista della notizia della venuta a Capri della sovrana Giovanna d'Angiò, preparò una raccolta dei fiori più belli dell'isola.
Historia tych perfum sięga 1380 roku.
Tego roku.
Niesamowite.
Odtąd się zaczęło, od tego momentu.
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go.
A na koniec po zwiedzaniu troszeczkę wody i przyjemności. Trzymaj skarbku, to się nagrywa.
To są dwie nielegalne blondynki. <laughs> Pozdrawiamy z Capri! To mój szalony mężczyzna. Kochanie, pamiętaj, że tam jest płytko.
To nie mam gdzie skakać.
On chce zdjęcie. Kochanie!
Możecie mi wierzyć bądź nie, ale właśnie w tym momencie zepsuło się GoPro. I to ostatnie, co nagrało. Także jeżeli ktoś zna jakiś fajny serwis, będziemy wdzięczni za info. Torvaianica, czyli około 8 km wzdłuż wybrzeża środkowego Latium. To tutaj spędziliśmy nasze ostatnie 2 dni wyjazdu, to tu odpoczęliśmy i to chyba tutaj podjęliśmy kilka ważnych decyzji, które będą miały wpływ na nasze dalsze życie. Natomiast tą część zostawiamy tylko dla siebie. Dzięki za dzisiejszy spędzony razem czas i do następnego.